Dzień dobry, kochane, dzień dobry. Tutaj Dorota Ożóg. Zapraszam na naszą poranną kawę z Bogiem, czyli nasze spotkanie, podczas którego się motywujemy, inspirujemy, czytamy sobie fragmenty Pisma Świętego, czasem fragmenty moich książek, czasem fragmenty książek innych, które czy ja przeczytałam i polecam, czy Wy przeczytałyście i polecacie. Więc myślę, że spotkania dla wszystkich tych, które gdzieś tam potrzebują, poszukują inspiracji, to absolutnie są atrakcyjne. Tak dziwnie mi się trochę dzisiaj wyświetla, więc nie wiem, czy jest wszystko dobrze. Jakoś inaczej niż zwykle. No ale zobaczę, może za chwilkę ktoś dołączy i będę mieć potwierdzenie, że wszystko dobrze. Ja tylko może w międzyczasie pokażę moje książki. Można sobie wejść na www.dorotaozog.pl. <clears throat> Bardzo serdecznie polecam na przykład dziennik, który 365 dni budowania siebie, który naprawdę może nam służyć jako narzędzie takiego własnego budowania siebie, wzrostu. Dzieje się to poprzez to, że każdego dnia się jakby ukierunkowujemy na budujący sposób myślenia dzięki podnoszeniu swojej świadomości. Dla zobrazowania posłużę się przykładem, co to w ogóle znaczy budowanie siebie poprzez podnoszenie świadomości, nie? <laughs> Co to w ogóle za <laughs> jakieś, <laughs> nie? Chodzi o to, że jeśli każdego dnia czytamy jakieś zdanie takie, które inspiruje, takie czasem w jednym zdaniu jest zawarta niesamowita mądrość, która nas oświeca. I to zdanie nas nakierunkowuje jakoś na jakąś refleksję. I robimy to każdego dnia, to dzięki temu nabieramy nawyków innego sposobu myślenia, bardziej właśnie takiego budującego, które i często podnosi się nam właśnie dzieje się to poprzez podnoszenie świadomości, bo obiecałam, że posłużę się przykładem. Na przykład w dzienniku jest taki dzień, który mówi o tym, że o wybaczaniu. Często gdzieś mamy problem, nie mamy tej takiej zdolności do wybaczania osobom, które kochamy, a co dopiero jakimś tam wrogom obcym, <laughs> nie? Natomiast taki przykład podaję, że gdybyś wiedziała, że osoba, z którą masz konflikt, tak, bo nie wiem, coś ci powiedziała, nie wiem, palnęła jakąś gafę, ty to wziąłeś do siebie, nie wiem, albo może nawet specjalnie ci powiedziała, bo była w złości, no cokolwiek, różne mamy między sobą sytuacje, ale gdybyś wiedziała, że ta osoba miała takie, a nie inne dzieciństwo, że ta osoba była na przykład zamykana przez matkę w wersalce. Przecież to nie są sytuacje z science fiction. To są sytuacje z życia. To czy nadal czułabyś do niej tak wielką urazę, jak czujesz teraz? Nie? Czy twoja zdolność do wybaczania, do wybaczenia jej, do postrzegania jej, właśnie nie, czy twoja zdolność do wybaczenia nie wzrosłaby dzięki właśnie temu, że wzrosłaby twoja świadomość o tym, co ona musiała przejść, nie? Co ona musiała przejść, z czym się zmagać i być może zmaga się do tej pory i niestety może sobie nawet z tym nie radzi. Często tak jest, że w życiu dorosłym nie radzimy sobie jeszcze z emocjami, które odczuwaliśmy w dzieciństwie. Więc gdy uświadamiasz sobie pewne rzeczy, twoja zdolność do wybaczenia rośnie. I nie tylko innym, ale także sobie. Nie? Więc dlaczego, właśnie dlatego uważam, że praca z tym dziennikiem przynosi naprawdę piękne rezultaty. Piękne w sensie, że no czujesz się lżej, bo zrzucasz z siebie ten ciężar toksycznego myślenia, ten ciężar tych emocji, które cię wyniszczają, nie? Dzięki świadomości. Dzięki świadomości. Dzień dobry, widzę, Agatka dołączyła. Cześć, kochana. Widzę, że są jeszcze inne osoby, ale dopóki nie widzę komentarza, to nie widzę, kto jest, więc dziewczyny, witajcie. Obejrzę całość z odtwarzania, Agatka. Kochane, żeby było szybko, dajcie proszę znać, czy chcecie fragment Pisma Świętego, czy fragment dziennika, czy fragment kawy z Bogiem. Mam też przed sobą jeszcze modlitewnik dla kobiet, z którego ostatnio często korzystałyśmy. Świetny dosłownie. Proszę, dajcie znać w komentarzu, co otworzyć, co przeczytać. Agatka się już z nami żegna, pewnie masz jakieś sprawy. Dobrego dnia, kochana, cudów niepojętych. <laughs> W sercu, umyśle, w ogóle w sytuacji, w życiu. Dziennik. Pisze Agatka, że dziennik. To szybciutko dziennik. Co nam dzisiaj powie? Otwieram losowo. O, Klaudia Pingot. Na otwartość umysłu jeszcze nikt nie umarł. Taką mamy stronę. Na otwartość <laughs> umysłu jeszcze nikt <laughs> nie umarł. Kochane, co tutaj piszą? Mówi się, że myślenie boli.
Jest w tym dużo prawdy, szczególnie gdy jest to rozciąganie swojego umysłu. Stymulowanie się do myślenia pozytywnego to czasem długi proces, któremu nie zawsze chcemy poświęcić czas, a jeszcze mniej wysiłek. Jednak gdy się na to zdecydujemy i przynajmniej przez 90 dni będziemy stymulować się do osiągania wyżyn emocjonalnych dzięki myślom, przechodzimy wtedy na pozytywną stronę mocy, której raczej nie będziemy już chcieli opuścić. Refleksja. Czy jestem gotowa dzień po dniu pilnować swoich myśli? Zapisz, co decydujesz i co z tego będziesz mieć, jeśli wytrwasz. Boże, po prostu kocham ten dziennik, to jest cud. Dziewczyny, to jest tak skutecznie napisany tekst. To jest tak skutecznie napisany tekst, skutecznie, wiecie, ja jestem też po neurocoachingu, certyfikowanym neurocoachem, trenerem Brian Tracy, po wielu szkoleniach, wiecie, ośmioletnią dyrektor sprzedaży w Mary Kay, czyli doświadczenie w pracy z ludźmi. I to nie mówię tego, żeby tutaj, nie wiem, chwalić się i tak dalej, bo to w ogóle nie o to chodzi, tylko przez te wszystkie lata tak mocno zrozumiałam, jak ważne jest takie ukierunkowywanie swoich myśli i ukierunkowywanie na rezultaty, w sensie co z tego będę mieć, jeśli zdecyduję tak i tak, a co jeśli zdecyduję tak i tak. Więc do czego zmierzam? Przede wszystkim, czy jestem gotowa dzień po dniu pilnować swoich myśli, to jest pytanie do siebie samej, bo to pozwala tobie jakby opień, w jakim do tego podejdziesz. Bo jasne, że można oglądać te transmisje, czytać jakieś tam fragmenty książek i tak dalej, ale jeśli nie jesteś zaangażowana w pełni, tylko jesteś zainteresowana, to są totalnie dwie różne sprawy. I dziennik ma tak skonstruowane te pytania i zadania, żebyś wydobyła z siebie decyzję i zaangażowanie, a nie zainteresowanie. Bo zainteresowanie to wiecie, a tam se posłucham, tam to, o, fajne było. Idę dalej i wracam do swoich starych, dawnych nawyków. A zaangażowanie to jest decyduję się dzień po dniu pilnować swoich myśli i będę to robić chociażby przy pomocy dziennika, bo do tego specjalnie służy ta strona do zapisków. Zapisz, co decydujesz, czy decydujesz się na 100% i co z tego, uwaga, będziesz mieć, jeśli wytrwasz. Rozpisanie tego To jest znowu podnoszenie Twojej świadomości z korzyści, jakie Tobie to da, a świadomość tych korzyści zapisana, czyli wykrystalizowana, bo pisanie krystalizuje myśli. Jeśli o tym jeszcze nie wiedziałaś, to spróbuj sobie opisać to, czego chcesz i zobaczysz w doświadczeniu, przeżyjesz na sobie, że bardziej ci się bo coś tam chciałam, tak, ale w sumie to bym chciała, tamto bym chciała, ale nie mam tak, nie? Jak zaczniesz pisać, to zobaczysz, jak ci się sprecyzuje wszystko bardziej. Wykrystalizuje ci się twój cel, twoje marzenie, a tutaj w naszym przypadku wykrystalizują ci się korzyści, czyli jak wypiszesz sobie, nie wiem, co się zmieni w twoim życiu, jak ty się zmienisz, jak się będziesz czuła inaczej dzięki temu, tak? To automatycznie wzrośnie, i to jest ta magia, wzrośnie w tobie motywacja wewnętrzna, która sprawi, że nie odpuścisz, że się nie poddasz, że nie pozostaniesz w pozycji bycia zainteresowaną, tylko pozostaniesz w pozycji bycia zaangażowaną. O to chodzi właśnie. To jest genialnie <laughs> stworzony dziennik, ale ja zachwycam się tym nie dlatego, że o, ja jestem autorką, więc chcę sprzedać i genialna jestem, tak ja. Nie, bo ja wiele razy podkreślam to, że pisałam ten dziennik, jakbym nie ja pisała, że to jakby sam Pan Bóg pisał. To jest i dlatego się tym tak zachwycam, czyli oddaję Jemu całą chwałę, a Wam każdej proponuję, bo jestem przekonana, że będziesz mieć te rezultaty. Agatka pisze, jeśli zaczynamy żyć w uważności, wszystko się powoli zmienia. Uważność, wdzięczność to bardzo ważne. Tak, dokładnie. Kochane, więc absolutnie codzienne wypełnianie, nie tylko o, przeczytam sobie, odłożę na półkę, to też super, bo już wrzucasz w siebie jakieś ziarno tych słów budujących, tak? Ale jak zapiszesz i odpowiadając na to pytanie, które jest genialnie stworzone po to, żebyś głębiej w siebie sięgnęła, tak? To absolutnie za 365 dni nie poznasz sama siebie pozytywnie. Kochane, czy macie jakieś pytania? Chcecie coś do tego dołożyć w komentarzu? Bardzo proszę. Julia, widzę, tutaj również nam dzisiaj zagościła, jak miło.
Jeśli nie ma komentarzy, to dziękuję, dziewczyny. Dobrego, cudnego dnia, pełnego cudów niepojętych, dostrzeżonych przez Was. <laughs> To jest ważne. Dostrzeż cuda wokół siebie i w sobie. Pa, kochane. Trzymajcie się mocno. A która potrzebuje, chciałaby porozmawiać, no to zapraszam do kontaktu, bo zawsze jest mi bardzo, bardzo miło porozmawiać. Pa, kochane. Pa. <laughs>